Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Kto lub co idzie do Ciebie? I zobaczymy sobie, kto lub co idzie. Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. No, takie ciemne te karty, ale pamiętajcie, że to jest tylko wybór. Dobra. Jedyneczka. Kto lub co idzie do jedyneczki? Sprawdźcie proszę, czy subskrybujecie mój kanał, ponieważ od jakiegoś czasu gdzieś te subskrypcje uciekają. Także jeżeli gdzieś no, czujecie, że rezonujecie ze mną, oglądacie moje filmiki, to nie zapomnijcie proszę dać łapeczkę do góry. Możecie zostawić komentarz, cokolwiek to może być, kwiatek, motylek, serduszko, miłe słowo. Krytyka również, ale ta konstruktywna. Dobrze? I sprawdźcie proszę, czy subskrybujecie. Jak coś, to naciśnijcie dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco z każdym moim filmem. No dobra, co lub kto idzie do jedyneczki? Co lub kto idzie? Wow, wow, jakieś zmiany w finansach, karty mówią. Jakieś zmiany w finansach. Możesz z jednego miejsca pracy rezygnować po to, żeby wejść w nowe miejsce pracy. Tu się coś energetycznie na płaszczyźnie finansowej zmienia. Bardzo mocno. Może otrzymasz jakieś dofinansowanie z urzędu i postanowisz mm, otworzyć własny biznes, wejść w jakąś spółkę. Też tak może być. Jeżeli gdzieś to Tobie po głowie chodzi, to działaj w tym temacie, bo to będzie ok. Tu ruszysz energię i bez względu na to, w jakim temacie Ty energię ruszysz, będzie Ci się powodzić i wybierzesz mądrze, dokonasz mądrego wyboru. Co tutaj jeszcze do Ciebie idzie? Dobry pieniądz, dobre finanse, dobre szanse, dobre możliwości do rozwoju. Karty też mówią, że odkryjesz jakiegoś fałszywca w swoim otoczeniu. Kogoś, kto działa podstępnie, kogoś, kto tworzy intrygi, kogoś, kto dołki pod tobą kopie. To wyjdzie na jaw. To może być związane albo z Twoją rodziną, wokół Twojej rodziny, przy domu, w domu jest taka osoba, należy do Twojej rodziny, ale to też może być ktoś związany z pracą. Także przyjrzyj się i tam się dowiesz. Znaczy, Ty odkryjesz to, Ty to zauważysz, Ty poczujesz intuicyjnie i te karty mówią, że no, będziesz tutaj sobie z taką osobą dawać radę.
Jakaś podróż Ciebie czeka. Też to widzę. Mhm. I to taka nagła, niespodziewana, jakaś rodzinna, tak jakby ktoś w rodzinie może zaplanować taką niespodziankę Ci zrobić i poinformuje Ciebie na przykład dzień wcześniej. Słuchaj, pakuj się, bo jutro wyjeżdżamy na jakiś dzień cały, czy na weekend, czy na dwa dni. Coś fajnego, coś bardzo fajnego, więc nie denerwuj się, tylko poddaj się tej zmianie, poddaj się tej nowej okoliczności, bo naprawdę możesz mile spędzić czas. Karty też mówią, że niektórzy z Was poczują bardzo mocną, silną potrzebę wejrzenia w głąb siebie. I to będzie takie stawienie czoła swoim wewnętrznym lękom, obawom i strachom, które jakiś strach Ciebie paraliżuje. I to wypływa z Twojego dzieciństwa albo z takiego momentu w życiu, gdzie byłaś jeszcze osobą młodą, niedojrzałą emocjonalnie i popełniałaś błędy. I tutaj te karty mówią, że przychodzi do Ciebie taka refleksja i potrzeba wejścia w głąb siebie i tam zrozumienia siebie, ukochania siebie. Coś z wewnętrznym dzieckiem jest na rzeczy, ale nie tylko to wewnętrzne dziecko. To może być też jakaś inna emocja, która miała miejsce x czasu wstecz i ona też potrzebuje ukochania, uzdrowienia, zrozumienia. Wiesz, co do Ciebie idzie? Dobry przypływ finansowy, super kasa, super mm, gotówka, awanse, zmiany, polepszenie sytuacji w finansach. I to tyle, moi drodzy, cóż tu więcej. Pozdrawiam Was. Dwójeczka. Co lub kto idzie do dwójeczki? Wiesz, co do Ciebie idzie? Potrzeba zmiany nastawienia i podejścia do życia. Będziesz inaczej patrzeć na życie. Na ten moment możesz być taką osobą trochę pogubioną. Ty dużo wiesz. Ty masz teorię w jednym paluszku. Ty masz wiedzy bardzo dużo. Ty lubisz słuchać, ty lubisz czytać. Ty każdemu przytakniesz. Ty powiesz tak, prawda, przecież to jest prawda, ale ty nie praktykujesz tego. I w końcu mam takie wrażenie, że zaczniesz wykorzystywać swoją wiedzę, którą zdobyłaś, dwójeczko, i zaczniesz ją wprowadzać w czyny, praktykować. Tu jest bardzo mocno pokazana mm, praca z energią, tu jest bardzo mocno pokazany jakiś detoks, oczyszczenie organizmu, dieta, Tu jest bardzo mocno pokazane wszystko, co jest naturalne, wszystko, co jest z naturą związane, wszystko, co jest z medycyną niekonwencjonalną yy, połączone, tak? Także idzie do Ciebie taka potrzeba zmiany podejścia do życia i wykorzystywania swojej wiedzy dla własnych potrzeb, żeby czuć się lepiej, żeby funkcjonować lepiej. Karty pokazują, że masz taki mętlik w głowie trochę i bardzo zmienne emocje. W ostatnim czasie mogą dopadać Ciebie takie trudne momenty, trudne emocje. Są dni, czy parę godzin jest takich, gdzie towarzyszy Ci euforia, gdzie wszystko chce Ci się robić, a są takie momenty, gdzie chcesz zniknąć z tego świata, chcesz być sama, najlepiej jakby coś się takiego stało, gdzie ten świat by nie istniał, cierpisz od środka i karty mówią, to się u Ciebie zmieni. W jakiś sposób Ty zadziałasz, a wybierzesz bardzo mądrze i będziesz czuć w sobie dużo radości, dużo wdzięczności. Tutaj karty mi pokazują, jeżeli gdzieś z takim wysiłkiem fizycznym jest Tobie trochę, jak to się mówi, na bakier, tak? Tak, tak to się mówi? To karty pokazują, że będziesz dużo spacerować, chodzić. Mhm. Tak, jakaś tu aktywność mi się fizyczna pokazuje. No dobra, ale co tutaj jeszcze idzie do Ciebie? Mm. Myślę, że niektórzy z Was mogą być już gotowi na nową relację. I tu może przyjść ktoś nowy. Ale to jest tylko dla tych osób, które mają przepracowaną starą ranę i starą emocję. Bo jeżeli Ty jeszcze za kimś tęsknisz, masz do kogoś uraz, żal, to ten, to ten ktoś nowy nie przyjdzie. A tutaj karty pokazują, że trochę tak jakby w tej trójce kielichów romansowo się zarysowało, więc coś tutaj na rzeczy może być. Ktoś może Ciebie chcieć kokietować, ktoś może gdzieś tam zwracać swoją uwagę, imponować Tobie. No wiesz, wiesz o co chodzi, tak? Także tutaj małym romansikiem się zarysowało. No dobra, no to tyle. Aha, i jeszcze jedno. Finanse idą też fajne. Fajne idą finanse. Ty jesteś osobą, która albo mało zarabia, albo pracuje w takim miejscu, gdzie ta praca nie jest to taki pełen etat, nie jest to taka satysfakcja dla Ciebie, albo po prostu tylko sobie dorabiasz, albo masz taką niby własną działalność, albo marzysz o własnej działalności. To tutaj karty mówią, że przyjdzie do Ciebie jakiś pomysł odnośnie pracy, zmian w, w tej energii pracy i zarabiania. Wpadniesz na fajny pomysł i wykorzystaj ten pomysł, bo naprawdę dla Ciebie coś się otworzy nowego. Ja tutaj mocno czuję osoby, które będą myślały o pójściu do pracy, ale tak poszukać sobie, będziesz, będziesz szukać sobie tą pracę taką konkretną. Albo będziesz myśleć o, o jakimś własnym biznesie, albo będziesz próbować na razie sił właśnie we własnym biznesie. Może na razie nie otworzysz własnej działalności, ale będziesz coś próbować. No dobra, w każdym bądź razie tu jakieś fajne pomysły odnośnie pracy i zarabiania się pokazują i z tego będą o fajne owoce. Dobra, to tyle. Wszystkiego pięknego. Trójeczka. Co lub kto idzie do Ciebie? Miłość. Pierwsze co, to się pokazuje miłość. Może to być miłość związana z mężczyzną, z kobietą. Może Ty jesteś osobą, która ma problem, bo nie wie, kogo wybrać. Nie wie, czy wejść w relację z tą osobą, czy z tą drugą. Może jesteś w relacji, a ktoś inny się pojawił, albo darzysz, albo jesteś w relacji, ale darzysz kogoś innego prawdziwym uczuciem i tu będziesz podejmować decyzję, będziesz dokonywać wyboru. Trochę kosztuje Ciebie to emocji i możesz z kimś się pokłócić. Czeka Ciebie jakiś konflikt, jakaś kłótnia z kimś, karty pokazują. Ale myślę, że wybierzesz bardzo mądrze i tak w zgodzie ze sobą, czyli to będzie tak z Ciebie wynikać, wypływać, tak? Także kto do Ciebie idzie? Ktoś, kto pozwoli Ci być kochanym i pozwoli Ci na to, żebyś Ty obdarowywała prawdziwym uczuciem. Bo do tej pory może trafiałaś na takie relacje, trójeczko, gdzie nie mogłaś być sobą w tych relacjach, czy w tej relacji, tak? No dobra, co tutaj jeszcze idzie do Ciebie? Mocna praca nad sobą. Jakieś uzdrowienie mi się przy Tobie pokazuje. Może Ty jesteś osobą, która bardzo interesuje się energią, bioenergoterapią, reiki, czy cokolwiek innego, co jest związane z oczyszczaniem energii, czakry, meridiany i tak dalej. To tu będzie praktyka, tu będzie działanie. Mhm. Może Ty postanowisz właśnie wykupić sobie jakiś kurs, szkolenie w tym temacie. Będziesz zdobywać wiedzę, będziesz inwestować swoją wiedzę w siebie. Karty też mówią, że jeżeli Ty potrzebujesz pomocy, wsparcia, to taką pomoc możesz otrzymać. I przychodzą do Ciebie pieniądze, ale ja tutaj bardziej czuję jakby pieniądze z urzędu. Takie finanse z urzędu, bo Ci się należą, bo o to poprosiłaś, trójeczko, albo przychodzi do Ciebie wsparcie finansowe od kogoś z Twojego otoczenia, bo o to poprosiłaś, tak? Ale nie ukrywam, jakiś konflikt, kłótnia, nieporozumienie, no mi się tutaj przy Tobie pokazuje i to mogą być dylematy związane z podjęciem decyzji, kogo wybrać, co wybrać. Z kimś możesz się kłócić. Może być też taka sytuacja, że będziesz walczyć o swoje z jakąś konkurencją. Jeżeli tak, to pokonasz tą konkurencję. Tu są też pokazane osoby, które jeszcze trochę żyją przeszłością, jeszcze trochę cierpią. I tu nad tym cierpieniem by trzeba było się pochylić, popatrzeć, z czego to wypływa, z czego to wynika, co jest powodem, przyczyną tego i próbować to jakoś uzdrowić. Mhm. Czasami jeszcze może towarzyszyć Ci taki lęk. Lęk o przyszłość, strach. Możesz czasami wchodzić jeszcze w takie energie wizjonera, który czarno wszystko widzi. Nie rób sobie tego. Wszystkiego pięknego. Pozdrawiam.